Cześć, ja jestem tabupl, a to jest kolejny odcinek Let's Playa z gry Civilization V Gods and Kings dla strony Gildia Gier Komputerowych. Zapraszam serdecznie ggk.gildia.pl. W poprzednim odcinku trochę nam urwało, ale to nie było zbyt istotne, ponieważ tutaj tylko rozważałem, czy zaatakować pana Turka i doszedłem do wniosku, że to zrobię. Znaczy doszedłem do wniosku. W sumie to było pewne, bo tutaj <laughs> pokażę wam coś, patrzcie. Ja mam trzecią armię na świecie, pierwszą ma Egipt, więc tutaj z nim ciężko by było, ale najsłabszą mają właśnie Turcy, więc no co się dziwić, jak mają jedno miasto, nie mają się za bardzo gdzie rozwijać. Więc warto by ich zaatakować. Oczywiście tutaj natrę, przy okazji powiększę swoje wpływy w tym mieście, państwie, mieście, whatever. No i zdobędę prawdopodobnie Mekkę, w której są jakieś fajne budynki, może nawet cuda, któż to wie. No i wtedy zajmę się też tymi dwoma miastami <laughs> oczywiście potem, żeby tutaj cała ta część kontynentu należała do mnie. W każdym razie myślę, że w tym odcinku uda się pokonać tą Mekkę, rozegrać parę tur. Jesteśmy już w 1090 roku Anno Domini. Kupię sobie tylko coś, co mi się na pewno przyda. Nie mogę? Aha, czyli ktoś już jest w mieście? Któż to jest? Aha, właśnie to, co bym sobie kupił. To tylko polepszę do trebuszetu, bo trebuszet zada większe obrażenia Mekce i wypowiem im wojnę. Ta. Nie będziemy się tutaj ograniczać.
أحمق، سوف تندم أشد الندم.
Goodbye. Okej. Ci zaatakują tutaj. O, może nawet sięgną. Nie, nie sięgną. Ci tutaj też nic za bardzo nie zrobią, ale spróbuję... A trebuszetem nie mogę, bo dopiero go ulepszyłem. Kto potrzebuje rozkazów? Wy. No to wy wejdźcie tutaj już na teren. Wy możecie nawet tutaj podejść. No i jakoś to będzie. Dobra, nic nie mogę budować, nic nie mogę więcej robić, więc kolejna tura. <clears throat> Zastrzelcie ich. Zobaczymy, jakie straty poniosą. No nie no, całkiem spore, muszę przyznać, że to nieźle wyszło. Tutaj mogą zginąć nawet dostatecznie. Super. Nie, nie do końca, ale to już nic nie zrobi i tak. Nie sięgnę, a wy? Też nie za bardzo. No dobra, to wejdę na ich teren już. Ten trebuszet niech trochę podjedzie. Jaki on ma zasięg? Gdzie to sprawdzić? 14, a ci mają 18. No to myślę, że przez 3 pola może uda się jakoś. No nie wiem. Dobra, wchodzę na jego teren, co się będę martwił. Teraz produkcja w kolonii. Jest jakiś fajny cud? Zobaczmy, ale to mają małą produkcję, więc cuda się będą długo budować, to się za bardzo nie opłaca. W kolonii już jest uniwersytet. No to jest takie graniczne miasto, może by mury zbudować, jakby tutaj coś miało zaistnieć, jakaś walka. Coś jeszcze. Ci się już nie mogą ruszać, tutaj też nie za bardzo. No dobra, kolejna tura.
Cities can be tough to capture.
Dobrze, ci przeżyli jeszcze. Może awansowali na kolejny poziom, to będzie można ich uleczyć. Nie, nie sięga. Dobra, to podjadę jeszcze jedno pole. Tak, awansowali, to leczymy. I strzelamy. No, nie taki mały damage nawet zadałem, aż się sam dziwię. Okej. <clears throat> Ale przydałoby się kupić jeszcze jeden oddział jakiś... Może Knightów? No, a czemu nie? No i dobra, kolejna tura. No i ci prawdopodobnie już teraz padną. Bo jeszcze ci ich zaatakują, no właśnie. Chociaż? Nie, niestety. Zrobił sobie tych... No ale to nic mi nie zada tak naprawdę, jeśli chodzi o walkę z tymi. A wy możecie podjechać, to nie możecie już, no trudno. Rozstaw się, koleżko, i atakuj. Dużo zadasz? No, ujdzie w tłumie.
A, ci muszą podejść. No i dobra, kolejna tura. To nie może być łatwa walka, bo to jest w końcu ich jedyne miasto. Ja ich wykończę, jak to zniszczę. Jakim cudem? Przecież to nie zadaje prawie damage'a. No nic, trudno. Trudno. Tutaj panowie nic nie robią. Może warto by zacząć to wydobywać? Co to jest? Marmur? A zawsze to coś. Za chwilę. Najpierw zaatakuję miasto. Może się uda je zająć nawet. No wątpię, ale można próbować. Tak, powinno się udać. Let me consider. Tak, uda się zająć. Dobra. No nie, nie udało się. Oszukali mnie. To muszę kupić jeszcze jeden oddział w takim razie. Knightów najlepiej właśnie. Dobra, lecz się, chłopie. No to kolejna tura. No tak, tak. Zabili mi ich, ale to też było do przewidzenia. Co to jest? Aha, najwięcej złota. No tak, ja trochę zużyłem ostatnio właśnie na te wojsko całe. Zajmijmy owieczki. Zajmijmy. Ci się niech przesuną i może uda się zająć miasto. Tak, dobra. Teraz na pewno się uda, bo miasto już jest na zero, więc to nie ma szans, żeby cokolwiek się wydarzyło złego. Jasne.
لقد انتصرت. تهانيّ.
Oczywiście, że aneks. No i w ten sposób tereny się powiększyły. Co prawda oto miasto, ale jestem też ciekaw, co oni tam w nim mają. No nie za bardzo coś w nim mają. Kliknę oczywiście, że budowało courthouse, to nie będzie budowało od razu, musi minąć ta pierwotne niezadowolenie, ale potem będzie z tym lepiej. Crossbone accuracy, czemu nie? Oczywiście leczenie.
No i dobra. Myślę, że w kolejnym odcinku, jak już trochę podreperuję swoje siły i tak dalej, będę mógł się zająć Zanzibarem i ewentualnie Sydney. To są takie odpowiednie cele na ten czas, myślę. Żeby tutaj cały ten półwysep należał do mnie. No i będę mógł się czuć na nim w miarę bezpiecznie. Oj, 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 cóż to? Misjonarze.
John Henry said.
Miło, miło. Cud się wybudował. Budujcie farmę. A ci mogą sobie zrobić na alert. Któż to? A, workerzy. No dobrze, przydadzą się, bo widzę, że tutaj słabo koleżka gospodarował swoimi ziemiami. Najci niech też się leczą. No i choose production. Berlin. Mój Hauptstadt. Notre Dame. Happiness plus 10. Alhambra. Cóż to jest? Angkor Wat? Ha. Ha, ha, ha. O, University to nie, University koniecznie trzeba to zbudować. I wybierzmy research. Astronomię opracuję i dzięki temu będę mógł stworzyć statki, które będą mogły pływać wszędzie i będę mógł w końcu odkryć całą mapę. O, super. Kolejna tura. Dobra, wy też możecie poczekać na alarm. Tutaj nic się za bardzo nie będzie działo póki co. <clears throat> Konsul Bismarck of Germany. Wy też czekajcie na alert. No tutaj panowie budujcie mine. I wybierzmy produkcję w kolonii Petra. Tutaj nie ma dużo tych desert tile'ów. Bez sensu budować Petrę. No to może by tak spróbować z Castle, bo to w końcu faktycznie jest takie miejsce na pograniczu. Chociaż nie, bo nie mamy forge'a, a po forge'u będzie można budować jakiś cud. Nie pamiętam jaki, ale jakiś był na pewno. A, kolejna tura.
No dobra, panowie, chodźcie tu i budujcie farmę. Trading posty się nie opłaca budować na tym bez drogi. <clears throat> Produkcja w Medynie. No cóż, Lighthouse by się przydał, żeby szybszy wzrost był. Bo czemu nie? No i kolejna tura dalej. A co? Dalej, o jen, szybko zleciało. Dobra, jeszcze jedna tura, tak? Które city becomes religious? Muniś. No dobra. Ważne, że nie przez wroga. Harbor. Lighthouse, lighthouse. A będę musiał gdzieś wybudować harbor, żeby chyba móc mieć za morzem kolonię, znaczy kolonię, miasta za morzem, które będą miały połączenie ze stolicą. No i trzeba też dociągnąć drogę do Mekki. Koniecznie. <clears throat> Już, ojej, mało się dzieje tutaj ostatnio, ale to nie problem. Spokojne czasy to dobre czasy, prawda? Trzeba wykarszować <laughs> tę dżunglę w końcu. Wykastrować.
Joyfully to the breeze.
Super. Super, wykarczujcie. Teraz tak, produkcja jakaś w Berlinie. Niezbyt, opera, świątynia, zbrojownia, nie, też się nie przyda. Faktycznie, może zbuduję sobie Notre Dame. To daje bardzo dużo szczęścia. Może się przydać w przyszłości, jak będzie więcej miast ewentualnie. Zawędrowałem daleko, o. Navigation, nie, nie opłaca mi się w tym momencie. Banking. Pozwala budować bank.
Aha. Myślę, że warto w banking pójść, więcej pieniędzy zawsze się przyda. Ojej, nie zbudowałem tego. No dobra, to w kolejnej turze sobie zbuduję statek. W Hamburgu. Kupię go, bo nie będę tutaj czekał przecież. Caravel.
I have some information that may be of use.
Nie, nie, dziękuję za informację, ja wszystko wiem. Mogę coś tu zbudować? Nawet farmę mogę, no proszę. No ale tutaj rozwój nie jest taki zły, myślę, że można by... Trading post 1. <clears throat> Panowie owieczki zajmijcie. A ci, moi drodzy, kochani, też pójdziecie tutaj i stworzycie farmę. Choose Production w Medynie. Medynę chyba też od niego zająłem, z tego co pamiętam. Przynajmniej nazwa taka <laughs> turecka. Watermill. Ta jednostka się musi zacząć ruszać. Właśnie, będę sobie odkrywał teraz powoli najpierw kontynent, cały kształt, a potem pozostałe morza. I kontynenty, bo to oczywiście nie jest jedyny kontynent na tym świecie na pewno. Aczkolwiek przyznam, że umiejscowiło mnie całkiem przyjemnie. Stoneworks? Produkcja, happiness. A, no to to nie jest takie złe. Bo ten marmur chyba należy do tego i to chyba też jeszcze jest tamta kopalnia. Należy do tego miasta. Zakończył Angkor Wat. Nie wyda... Aha, czyli jednak budowałem Angkor Wat, tak? No cóż. To może by tak... Obserwatorium. Przyda się zawsze. Tym się poruszałem? Tak, nie, nie poruszałem się jeszcze. No i kolejna tura.
Cóż to za statek jest? Galeas. On chyba nie może po pełnym morzu pływać. W Hamburgu może wybudujemy... Ho, ho, ho. Operę. To jest, myślę, dobry wybór w tym momencie. No nie będziesz mnie tu nawracał, stary, mojej stolicy. Nie udało ci się, całe szczęście. Ej, on zniknął. Może się wyczerpał. Dobra, zacznę sobie od ruchu moją ukochaną. Statkiem moim ukochanym? O, Zanzibar. Chcę farb. Nie mam farb. Znaczy farb, barwników. Poprawnie rzecz ujmując. Kolejna tura. I myślę, że jak się skończy tworzyć banking, to zakończę też odcinek. Farma. Wybierzmy sobie też Research, Architecture, Wonders. Tak, dla cudów warto. Tym się jeszcze chyba nie ruszałem. No i super. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam do kolejnych odcinków, do innych filmów Gildii Gier komputerowych. <clears throat> Trzymajcie się. Na razie.